Ty, patrzcie. Jak w, wrzucę tu, <laughs> ale się zbugowało tej. Wrzucam tu pustego kokosa na stos i wyciągam pełnego. <laughs> Po co mi to jakieś filtrowanie wody, ty? Po co mi jakieś filtrowanie wody, jak tu już Bóg w grze jest, ty? No patrz. Wezmę teraz, nie? Biorę, tak? O. Mam w plecaku, wezmę se, wypiję się, nie? Wrzucę tu z powrotem. Puste, empty jest, uwaga. Nie? Biorę. <laughs> Odwracam się i znowu mogę pić. <laughs> Weźcie to, szotujcie. Zróbcie z tego klipa. Wrzucę na YouTube'a. Nieskończona ilość kokosowej wody. No i patrz. Biorę znowu, cyk. Podnoszę, cyk. <laughs> I mogę sobie pić do woli. Essa. <laughs> I znowu wrzucam. <laughs> No i pięknie. Ogarnięte. Nie muszę grać dalej, mam wodę. <laughs> Nie muszę nic tworzyć. Dobra jest.